Dobra, bo przerwa jest akurat.
Co?
Przerwa jest akurat. Zmiana.
Dobra! Środek za ten. Karola chce zmienić czy Zanieckiego? To, to Zaniecki.
Karol wszedł dopiero. No bo będzie kogo chce zagrać.
No dobra.
A później sobie tutaj.
Michał! Daj zmianę. No, no, dawaj. Wchodź! Dobra, rzeczywiście.
No, brama.
Tak, jestem, jestem winny, jestem winny, tak, tak. Jestem winny.
Ej!
Ja przed chwilą wszedłem.
Dawaj, dawaj, dawaj do mnie.
Zrobimy tak, że Talib się zmęczy, wchodzi za Taliba jako napastnik, dobra?
No, to musi być!
Bo on, wiesz, on musi swoje wy, wybiegać się i wchodzisz za Taliba. Ty wchodzisz tutaj zaraz za, za bocznego tutaj. Aczkolwiek długo grał chyba ten. Z tamtej strony. Czternastka.
No, bramka. No, bramkarz dobrze. Dobrze ubiera narożniki, nie? No, Dobrze, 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 bardzo dobrze. Ej, trzech mam, halo! Graj, graj! Podnoś się, podnoś się! Panowie, ej, tu jest dwóch, ej! Dobre. No, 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 patrz, patrz! Rób!
Dali dwie minuty. Dobra.
Popatrz. Szybciej.
Kurwa mać.
Tak, tak, bardzo. Popatrz!
Spokojnie. Patrz, patrz.
Kurwa się zabiję. Po własnym
Spokój. Za długo, za długo. A, nie ma. Dobrze.
Brawo, osiem jeden. Co? osiem jeden. Kurwa, akurat kamerą nie, nie przekręciłem. Kurwa. Dobra, chłopy, nagrywam, to teraz strzelajcie coś.
Brawo, Radek!
Tak, tak, weź ją, dawaj, dawaj!
Dobra, daj zmianę. Yy, Talib, daj zmianę! Talib! Pierdolę, ta... Talibus musi się zmieniać.
Szeroko to będzie lewa.
Masz Bartko, masz!
Przesuńmy! Plecy! Ej, ej! Lewa strona, uważaj!
Eee.
Dobra, za siedem, siedem minut wchodzisz i, i będziesz grał cały czas, nie?
Ile jeszcze zostało do końca?
Potrzebuję. Jeszcze zostanie. Potrzebuję na ostatnie siedem minut do, do zmian zmienników, nie? Którzy sobie pograją.
Popatrz, popatrz lewe. Jaki czas do końca?
siedem, siedem minut do końca.
Bartek, ile czasu? siedem minut do końca?
siedem minut do końca, no. Trzeba by dwóch was zmienić szybko.
Dobra, to się szybko zmieni.
Pomocniku zmienił. Karola. Karola, Karola, Karola i Taliba zmienimy.
Plecy! Przedłuż. Plecy, plecy!
Dobra, teraz.
Karol! Talib! Zmiana! Zanie... Gierzu i Zaniecki. Yy, jeszcze, jeszcze ciebie wrzucimy.
Odwróćcie się.
Bramkarz! Piły ktoś tam z przodu.
Powrót, powrót, chłopy. Yy, ten, Michał, dawaj, dawaj, powrót, powrót, biegaj, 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 siedem minut.
Gierzu, nie bój się strzelać bramki. Dobra. To teraz tak. Zmienimy cię za środkowego, co? Środek obrony, zmiana. No. Widzisz, jaka dobra zmiana? Wiem, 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 zła.
Dobra, jedziesz!
Ręka, ręka, ręka! Zmiana, no wiadomo, że zła.
Ej, uważaj, uważaj, guma długa jest. Jest!
Faul, faul, zatrzymajcie się. Szkoda. Co jest? Ja gra... Grałem bez zmian, nie?
Ile czasu zostało, Krystian?
Już ci mówię, tylko telefon teraz nie odzywa się. Pie...
Która jest godzina w ogóle?
Pięć, yy, osiem minut.
A godzina która?
dwadzieścia siedem. Gramy do trzydzieści pięć, pięć minut przerwy. Jak tam, kapitan? Dobrze?
Nie, ich było.
Nasze, nasze.
Daj, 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 daj piłę.
Środek rośnie, przesuńcie.
osiem dwa. Novilion jeszcze dwa gole trzeba. osiem dwa, dobra.
Środek! Lewy, lewy, wróć!
dziewięć dwa, super. Jeszcze jeden.
Jeszcze jedno. Uważaj. Nie daj, nie daj!
Ej, pomocnicy, wracajcie się! Dobra. Cztery minuty.
Ręka, ręka. Ręka u czerwonego. Nie daj!
Dawid, zaraz zmienimy na stan na cztery minuty. Za dwie minuty. Myślę, że Pawła zmienimy. Yy, Marcina, sorry. No, czternastkę. Pięć minut.
Weź go tam za ten. Środek wraca!
Brawo! Patrz, skrzydło jest! Prawe, prawe trzymaj. Powrót!
Widziałem, kurwa, żeby nie biec.
Kur...
Zmiana, zmiana. Co jest? Kontuzja?
No.
Nie mów!
Coś mi kurwa strzeliło.
Gdzie?
No nie wiem, nie, nie, nie czuję stopy na razie.
O kurwa, za długo grałeś.
No.
Nie mów, że cię kontuzją. To... Gdzie?
A ile sobie przerwy robiłeś?
Co?
Ile przerwy sobie robiłeś?
Z dziesięć co najmniej.
No to sobie zrób więcej przerwy. A ile masz? A co, gdzie cię boli?
Ale...
A, łydka. Myślałem, że ta. No ja to łydka to się... Spokojnie.
No bo właśnie...
Dobra, to teraz tu zmianka.
Nie wygląda jakby jakiś...
Gierze, Gierza. Gierzo! Da zmianę! Dawaj, Karol, chodź. Yy, le, lewa obrona, da, da zmianę zaraz. Co? Nie chcesz?
Kur...
Słucham? Tak? Kurwa, nie mów takich rzeczy. Łydka. No to dlatego, że za, za długo, za długo cię trzymałem na boisku, nie?
Po...
Czy nie?
Nie.
Kurwa, mogłem cię częściej zmieniać.
Ja normalnie wytrzymuję dwa takie mecze, ale
Ale dzisiaj nie.
ja jestem po, po tygodniu jazdy na nartach.
A, A, no ta.
Takiej bardzo intensywnej, bo w Alpach.
A, no dlatego. No to widzisz, patrz.
Odpoczywałem jeden dzień, dlatego.
Patrz, te Alpy ci dają na plus, bo ile strzeli dzisiaj?
No cztery bramki i trzy asysty. Jakby nie patrzeć.
To dziewięć dwa. dziewięć dwa jest dzisiaj.
Kurwa, no a... Chuja. Nie pogram trochę.
Co?
Nie pogram trochę.
Długo nie pograsz? Kurde.
Żebym chodzić mógł. Jak ja nie mogę stopą ruszyć w ogóle.
Ui. Ja pierdolę. Teraz kurde jestem wkurzony, bo mogę cię, wiesz, zmieniać więcej.
Nie o to chodzi, no mówię, że nie, nie, nie trzeba zmieniać, tylko że coś mi się...
Nie? No ale jakby się, jakbym się więcej przerw robił, to byś, to byś nie tego, nie?
Równie dobrze mogło mi się to stać na początku.
Kurde, słabo. To weź co, to, to od razu sobie, wiesz, muszę odpocząć.
Nie no,
No taki jest tydzień czas odpoczynku, nie?
nie no, w miarę, w miarę nie jest, nie, nie jest najgorzej.
To jest taki skurcz, skurcz taki się złapał, co?
Rozchodziłem. No właśnie, skór trochę wyżej łapie.
Aha.
Tutaj mnie, tutaj mnie zaraz nad piętą,
Piętą?
nad piętą, to jakby Achilles.
Aha. Nie no, chwilę jest niemożliwe. Do tej czerwonej!
No może nie jest najgorzej.
Dobrze, Ratek, skróciłeś. Co ple, playarena jest dla nas.
Sam środkiem! Bliżej!
O, kamerzysta.
A ile do, ile do końca?
Nie wiem, kurwa, ktoś mi potrafi odblokować telefon, to... Strzeliłeś?
Jest odblokowany. dwudziesta trzydzieści pięć.
dziesięć dwa jest, tak? No to trzydzieści pięć po jest. To kończymy czy gramy? Co? Tak? Dobra. dziesięć dwa. Dobra, limit zrobiony. No, głównie aktorzy spektaklu. Jak tam? Jak tam po meczu?
Dobrze.
Dobrze? Dobrze. Jak tam? Ile dzisiaj goli strzeliłeś?
Miliard.
Cztery, tak? Cztery, trzy asysty. Talib dzisiaj dwie brameczki, elegancko.
Dwie bramy, dwie asysty.
Dobra. Co dzisiaj fajnego zrobiłeś na boisku?
No, bramkę.
Bramkę, bramkę. O, to fajnie.
No, ale pobiegałem.
Jedna brameczka, elegancko. Gierzu, co dzisiaj fajnego zrobiłeś na boisku?
Asystka zajebista.
Asysta, elegancko, super. Dobra, Radek, co dzisiaj zrobiłeś fajnego na boisku?
Dobra gierka.
Dwie bramki nie obroniłeś, ale to dobrze. O! No tutaj bardzo dobrze, chłopaki. Marcin, jak tam dzisiaj? Co zrobiłeś na boisku fajnego dzisiaj?
Dzisiaj nic, ale za rok strzelę brameczkę.
Za rok sześć bramki, dobra. Ile bramek dzisiaj?
Jedna brameczka.
Jedna bramka? Super.
Jedna bramka, jedna przewrotka.
O, elegancko. Tutaj?
Żadnych wpuszczonych.
Żadnych puszczonych. No, to elegancko. No, to ja, żeby było... Dobra, panowie. No to elegancko.